I na przykład, proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo wiecie, że LSD to jest kwas, tak, halucynogenny. Jeśli jest grupa, bardzo często studenci biorą kwas, czyli LSD, odurzają się tym, to w grupie zawsze jedna osoba musi być trzeźwa. Dlatego, że to jest ten środek, po którym oni fruwają na przykład. Nieraz słyszymy, tak, że z akademika gdzieś ktoś tam wyskoczył, tak? Najczęściej to jest właśnie pod działaniem LSD, ponieważ im się wydaje, że na przykład, że jest ptakiem. Tak? I musi być ktoś trzeźwy, kto stoi i pilnuje, że za okna są zamknięte i że nikt nie wylatuje z tego okna. Także
Witam serdecznie. Ja kolejny raz wcielę się w rolę edukatora narkotykowego, ponieważ chciałem się odnieść do jednej rzeczy odnośnie całej tej polityki antynarkotykowej, można powiedzieć, bo z jednej strony taką politykę prowadzi państwo i jest to polityka w gruncie rzeczy idiotyczna, czyli polegająca na tym, że straszy się młodzież tym, że jak będzie brała narkotyki, to umrze w szpitalu na sorze i generalnie, że prowadzi to tylko i wyłącznie do czegoś idiotycznego, bo niektóre pewnie dopalacze do tego prowadzą. De facto ta sytuacja, która zaistniała, jest spowodowana właśnie działaniami państwa i to oni mają krew na rękach, dlatego że gdyby nie ta prohibicja, to młodzież używałaby tych narkotyków, które były dostępne do tej pory, czyli amfetaminy, MDMA, marihuany, kokainy. To są szkodliwe rzeczy na pewno, ale przewidywalne. Natomiast dopalacze są kompletnie nieprzewidywalne i są to bękarty prohibicji. Każda prohibicja prowadzi do tego typu rzeczy. Prohibicja alkoholowa też prowadziła do tego, że ludzie przemycali alkohol i były zgony, były zatrucia po prostu alkoholem złej jakości, więc jeżeli chodzi o dopalacze, to myślę, że tutaj jest kwestia właśnie problemu z dostępnością bardziej bezpiecznych narkotyków, bo ludzie i tak będą się narkotykami interesować, a jeżeli utrudnia się dostęp, to tworzy się coraz większe zagrożenie. Człowiek, który chce, ma taką wolę, i tak będzie to robił, nawet jeżeli będzie to zagrożone jakimiś karami. Więc to naprawdę jest nie za dobra droga, mi się wydaje. To jest jedna polityka narkotykowa. Straszenie, że jest to zło, straszne, będziesz latał z gołym fiutem po osiedlu pod wpływem narkotyków, dlatego ich w ogóle nie bierz i tak dalej, nie? Druga polityka to jest polityka taka skupiająca się bardziej na badaniach naukowych, na tym, w jaki sposób można minimalizować szkody używania na przykład MDMA, kokainy, czy tam, nie wiem, jakie są objawy wzięcia amfetaminy, co należy robić, że uzupełniać płyny, więc jest to polityka minimalizacji szkód i to jest też w pewnym sensie już jakieś tam racjonalne, ponieważ młody człowiek uzyskuje rzetelne informacje na temat substancji, które bierze. I to jest druga polityka, która też ma pewne minusy, ponieważ jak ja sobie śledzę te różne kanały właśnie, które poruszają temat narkotyków i minimalizacji szkód, to jakby te kanały skupiają się bardzo na tym, jak minimalizować szkody, ale w domyśle istnieje taka presupozycja jakby, że używanie tych narkotyków jest ok, jeżeli już to robisz, to w taki sposób zminimalizuj szkody, ale myślę, że podstawową rzeczą powinno być tutaj przede wszystkim uświadomienie takim osobom, które w ogóle zamierzają wchodzić w temat narkotyków, że w ogóle nie warto tego robić i zaraz powiem dlaczego. Otóż narkotyki takie jak MDMA, amfetamina, kokaina to są środki, które powodują niesamowite uczucie przyjemności, uwalnianie neuroprzekaźników za pomocą chemii i podstawowym problemem w przypadku używania takich narkotyków jest nie sama ich szkodliwość, bo tutaj MDMA na przykład, jeżeli się zachowuje te środki ostrożności, jest względnie bezpieczne w porównaniu, nie wiem, do heroiny czy alkoholu i tak dalej. Chociaż tu nie wiem, czy raczej łatwiej przedawkować chyba takie właśnie środki jak MDMA niż alkohol. Nie będę się zresztą spierał na ten temat. W każdym razie to nie jest największy problem, bo w dobie dostępu do informacji, internetu, jeżeli ktoś używa w miarę sprawdzonych środków, to jest możliwe uniknięcie tych skutków ubocznych i przeżycie takiego doświadczenia, ale trzeba jasno powiedzieć, że pytanie, czy to ma sens, eksperymentowanie z takimi środkami, bo faktycznie uzyskamy stan maksymalnej przyjemności, uwalniamy dopaminę, serotoninę, jest nam po prostu błogo i lepiej być nie może, dlatego że to jest pełny full, mamy totalnie uwolnione neuroprzekaźniki, tak? Potem parę dni dochodzimy do siebie. Ale po co poznawać taki stan maksymalnej przyjemności w momencie, kiedy nie będziemy go w stanie osiągać na co dzień? W gruncie rzeczy takie środki, jeżeli ktoś ma stres pourazowy i tak dalej, może to coś pomóc, takie MDMA, według badań naukowych, ale normalnej osobie, normalnemu człowiekowi, a w szczególności Człowiekowi, który dorasta, tego typu środki robią tylko niesamowity bajzel w psychice, ponieważ taka osoba się dopiero kształtuje, wyrabia sobie różne swoje strategie postępowania w życiu i w momencie, kiedy zalewa sobie od czasu do czasu mózg takim poziomem neuroprzekaźników, jaki dają prochy, no to tworzy się z tego osoba uzależniona. Ja na przykład wiedziałem, że takie narkotyki twarde dają nieprawdopodobne uczucie przyjemności. Jeżeli ja za mało lata spróbowałem amfetaminy, to się czułem po prostu rewelacyjnie, bo młody człowiek jest nieukształtowany, ma różne kompleksy, ma nieukształtowaną do końca jeszcze osobowość. W momencie, kiedy weźmie sobie taki środek, czuje się nagle, że te wszystkie rzeczy jakby ustępują i jest Bogiem. I uzależnienie psychiczne jest kolosalne, nawet po jednym razie wzięcia twardych narkotyków w przypadku młodego człowieka. Dlatego ja, obserwując moich kolegów, ja byłem w jaranie zaangażowany dosyć mocno. Na szczęście udało mi się jakby zaprzestać tego palenia i ja zostałem na temacie zioła, dlatego że miałem trochę zdrowego rozsądku i widziałem, co się dzieje z ludźmi, którzy biorą amfetaminę, twardsze narkotyki w młodym wieku. Generalnie bardzo źle się to kończyło w przypadku tych osób, czasami zakładami karnymi w przyszłości, bo różną drogę sobie wybierają takie osoby, czasami przestępczą, tak? Ale prowadziło to do psychoz. Ludzie w wieku prawie że 18 lat chodzili z plecakami, w których mieli siekiery, bo mieli taką psychozę, że ktoś ich chce zabić. Spustoszenie to wywoływało nieprawdopodobne, więc moją strategią w tamtym okresie życia było to, że nie będę w ogóle takich środków próbował, ponieważ wiem, do czego to prowadzi, więc po co mam znać ten stan pozornego szczęścia, jeżeli wiem, że może mnie to wykoleić i na pewno mi się spodoba, bo to jest zajebiste. Narkotyki są zajebiste. To nie jest to, że narkotyki są, kurwa, nie wiem, takie jak alkohol, który upijesz się. Dla mnie to jest śmieszny środek w ogóle na przykład, porównując go do narkotyków innych, które być może nawet skutki uboczne mniejsze powodują, to faza, jaką on daje, jest żadna, a narkotyki dają dużo innego rodzaju wrażeń, dlatego są silniej uzależniające psychicznie, bo są dużo po prostu lepsze od tego, tak? Ale poznawanie fazy po MDMA, poznanie fazy po amfetaminie w młodym wieku nie prowadzi do niczego dobrego i nie ma sensu takiego doświadczenia w ogóle sobie robić, bo to nie jest jazda mistyczna, tak jak po jakimś tam kwasie LSD, grzybach albo ayahuasce, że czegoś się dowiadujemy o sobie i możemy się rozwinąć. To nam niczego nie da, to nam tylko zabierze w perspektywie czasu, więc generalnie nie uważam, żeby w ogóle był jakikolwiek sens eksperymentować z takimi środkami, nie wspominając już o dopalaczach, które są już totalną jakąś w ogóle ruletką. Natomiast jeżeli chodzi o narkotyki, no to ja uważam, że tutaj bardzo fajnie, że się prowadzi taką politykę. Mówi się, że co 3 miesiące można brać MDMA, że wtedy jest fajnie i w ogóle, tylko że automatycznie młody człowiek dostaje taki przekaz, że próbowanie tego jest właściwie spoko i że to właściwie jest cool, no nie, że ja sobie spróbuję. Natomiast no niestety psychika osoby, która się rozwija, kształtuje w połączeniu z narkotykami, które są środkami z innego poziomu kosmicznego, jest bardzo, bardzo negatywna w skutkach i taki człowiek po prostu może bardzo się od tego psychicznie uzależnić, później wejść w to jeszcze bardziej, jeszcze głębiej i nawet nie zauważy, jak jego życie się degraduje. Także nie uważam, żeby próbowanie takich rzeczy było w ogóle rzeczą rozsądną. Natomiast nie wiem, jeżeli ktoś koniecznie chce w ciągu życia poznać jakby fazę po narkotykach, no to przecież ma na to całe życie, nie musi tego robić w wieku nastu lat i tak dalej. Jeżeli ktoś chce spróbować, niech spróbuje sobie, ale niech poczeka do 25 roku życia, 30 roku życia, zdobędzie gruntowną wiedzę na temat tych narkotyków i niech wie dokładnie, z czego sobie korzysta i wtedy będzie wiedział, jaki stan to może dać. Ja osobiście powiem tylko tyle, że to daje przyjemny stan, ale to są bardzo prymitywne środki, jeżeli chodzi o właśnie różnego rodzaju proszki, uwalnianie dopaminy, serotoniny, to jest jazda dla przygłupów na imprezach, którym wywala szczękę. Generalnie tego typu twarde narkotyki jak prochy to są środki dla idiotów. A skąd się biorą tacy idioci? Biorą w młodym wieku takie środki i zatrzymują się w rozwoju i sobie to ćpają na imprezach i dlatego właśnie są kretynami. Więc tego typu środki zrobią z ciebie w szybkim czasie debila. To jest neurodegeneracyjne i niszczy iloraz inteligencji, więc nie ma sensu żadnego eksperymentowanie z tym. Jak ktoś chce poznać fazę po narkotykach, to niech sobie poczeka do 25 roku życia i zobaczy. Ja uważam, że jest to gówniana faza w porównaniu do środków takich, które są właśnie bardziej mistyczne, czyli LSD, grzyby, ayahuasca to są rzeczy, które w sumie nie są szkodliwe w skutkach, nie wywołują reakcji uzależnieniowych i dadzą mi dużo więcej, chociaż nie czuję tej pozornej przyjemności, tak? Jak w przypadku właśnie MDMA, które wywala serotoninę i impreza manieczki, trochę się bawi. No mniej więcej to jest coś takiego. Więc takie jest moje zdanie co do narkotyków, że lepiej nie próbować, a już na pewno nie w młodym wieku, kiedy nasz organizm się kształtuje. Także to tyle od psychodelicznego szamana. Jeżeli Ci się podobało, daj łapkę w górę, subskrybuj, do następnego. Hej!